Cześć, dzień dobry. Tego pięknego poranka. U nas znowu napadało dużo śniegu. A ja mam za chwilę, mówię cicho, bo jeszcze wszyscy śpią. Ja mam za chwilę oczywiście wywiad i w sumie źle sobie go zapisałem w kalendarzu. <clears throat> I dobrze, że Darek do mnie napisał, czy się widzimy za półtorej godziny i, i po prostu, no, na szczęście nie, nie zaspałem, wszystko jest w porządku, więc zaraz idę, idę nagrywać. Zagotowałem tylko wodę. Śniadania nie będzie, tylko, no, tylko po prostu wodę sobie zrobię albo jakąś herbatę. Idę, idę nagrywać. No, dzisiaj jest niedziela, może wam pokażę, ile mamy, ile mamy śniegu. Bo znowu troszkę napadało. Jeszcze wszyscy śpią. Oliwia ma dwie dziewczynki na, na sleepover, więc mówię, mówię cicho, bo jeszcze śpią. No, mieliśmy jakichś wizytorów, widzę. Pewnie jakieś zwierzątka, ale zobaczcie, jaki jest ten. No, sąsiedzi już odśnieżają. A tu widzicie te ślady? No, skakają tutaj jakieś króliczki, zajączki. No fajnie, bo będzie słoneczny dzień. One tam śpią na dole, w piwnicy śpią. W basemencie, jak to się u nas mówi. No to nic, słuchajcie. Dzisiaj tak zrobimy taki odcinek. Pokażemy wam dzień cały. Ola w sumie idzie do pracy, to ją pewnie zawieziemy, ale a dawno nic takiego nie nagrywałem, więc nagramy taki odcinek, gdzie no, pokażemy wam cały, cały nasz dzień tutaj. Może, go, może to nawet już jutro wrzucę na, wrzucę na kanał, więc ja sobie idę zrobić coś do picia, idę na górę, idę nagrywać. No i oczywiście kubek ten co zawsze. Dzień dobry. A pan co tak sobie tu leży? Widzicie, Oliwii nie ma u siebie w pokoju, bo jest na dole, śpi na dole, a tutaj już proszę zajęte. Spał u nas pod łóżkiem całą noc, a teraz tutaj mu wygodnie. Proszę pana, panie Maksiu. Nie gadasz ze mną? Nawet się nie spojrzysz na mnie? Maksiu? Hello? O, dzień dobry, dzień dobry, tak. Ty to masz życie.
No właśnie już rozmowę skończyłem, a bardzo fajna rozmowa z Dariuszem. A Dariusz prowadzi, mieszka w ogóle w Anglii, prowadzi YouTube kanał o nazwie Dariusz Tech. Jeśli macie ochotę, to zapraszam. Ten, ten kanał jest, jest po, po angielsku, więc bardzo, naprawdę bardzo fajna rozmowa i, i kurczę, godzinę, chyba nawet godzinę i pięć minut ona trwała i no i niedługo ją, ją wrzucę. Pewnie to wideo będzie wcześniej niż ten, ten wywiad, wywiad z nim. No jeszcze nawet lamp nie, zdąży, nie zdążyłem zgasić, dlatego tak, tak tutaj jest jasno. No muszę Wam kiedyś też to studio tu moje pokazać. Tutaj mam swój pokój, w którym wszystko to oczywiście nagrywam, ale, ale muszę tu zrobić porządek. Jak zrobię porządek, to, to, to nagram i Wam pokażę to, to studio. Tak, nie zamykają. Słuchajcie, e, muszę Wam powiedzieć, że moja żona też ma YouTube kanał. Nie wiem, czy wiecie. Nazywa się Margarita Grzybowska Medytacje. To jest tutaj. I nawet wczoraj, zobaczcie, nagraliśmy jedno wideo. To jest w sumie piosenka. A jesteś... Nie, tytuł jest, przepraszam. Jesteś szczęściem, jestem szczęściem, miłością i zdrowiem. Piosenka jest piękna. Zobacz, jaką Ola ma piękną tutaj w ogóle tą miniaturkę do tego. Nie wiem, kto jej taką, taką piękną miniaturkę zrobił. Tu żona się krząta, ale się nie chce pokazać, bo, bo ma wałki na głowie, idzie do pracy. To później z nią o tym też porozmawiamy. Może wam puszczę kawałek tej piosenki, bo jest piękna.
Ja daję dobro, wraca do mnie. Życie płynie bardzo zgodnie. Jestem szczęściem, miłością i zdrowiem. Na każde dobro dobrem odpowiem. Jestem szczęściem, zdrowiem, miłością i niech na zawsze w sercu Twym goszczą. Jestem szczęściem i szczęście jest.
Jeśli wam się podoba, chcecie zobaczyć Oli kanał, to oczywiście zapraszamy. Jeszcze raz powiem, a Margarita Grzybowska Medytacje wystarczy wpisać w YouTube i, i tam są różne medytacje i jest właśnie też ta jedna, moim zdaniem bardzo fajna piosenka, więc taka reklama, zapraszamy. A tutaj jeszcze jedno ujęcie, pan sobie tutaj proszę. O tak, nie chcesz, nie chcesz ze mną gadać? A tutaj widzicie to pudełko? To jest jego ulubiona zabawka. Nie ma lepszej niż to. On tobie tam wchodzi, drapie, siedzi sobie. Tak, Maksiu? Tak? Tak?
Ty jesteś dość, dość duży, musimy cię odchudzić troszkę. Miau, miau, tak, da, wiem, zjadłbyś coś, coś chciałeś, ale nie dam ci. Odchudzamy się. Hello? Proszę pana, tu jestem. Tak, tak, no wiem. A na śniadanie będzie omlet, moi drodzy. Z cream cheese, nie, z cottage cheese, czyli jak się nazywa cottage cheese?
Serio jest.
Ser, serkiem wiejskim. Jajka, takie żona kiedyś wymyśliła i ostatnio takie często jemy. Bardzo dobre. A jak komuś w Kanadzie się nie chce odśnieżać, to może sobie taki serwis zamówić. Tu zobaczcie, jest taki traktorek. I on przyjeżdża i no odśnieża. Kosztuje to pewnie pięćset sześćset dolarów na rok. Znaczy no, na zimę. A pan teraz sobie siedzi na telefonie i ogląda Netflixa. No my takiego serwisu niestety nie mamy, więc zaraz e, będę musiał wziąć łopatę i, i odgarnąć ten śnieg. Widzę, że nawet tutaj pług przejechał po naszej ulicy, więc też nam troszkę już tu podsypał pod, pod ten, pod podjazd, więc zaraz muszę iść chociaż trochę tutaj odgarnąć. Śnieżek pada. Nie wiem, czy się nagrywa. Nagrywa się. Śnieżek pada, łopatę już mam. I zobaczcie. Trzeba to troszkę odrzucić. Mycha wyszła, ale uciekła. Zaraz jadę zawieźć Olę do pracy i... I co dalej? Później Oliwię gdzieś tam do koleżanki, mają jakiś projekt robić. Ale na tą chwilę trzeba troszkę chociaż odrzucić ten podjazd do domu. No ten jest śnieg fajny do, do robienia bałwana, ale do odrzucania to nie za bardzo, bo jest mokry, mokry i ciężki, a my je, jedziemy. Już wszyscy są gotowi. Odrzuciłem może połowę, resztę.
Resztę syn zrobi.
Tak, syn.
Jak wstanie, bo jest, kochanie, pierwsza czterdzieści, jest niedziela i on dalej w łóżku. Tak się żyje, nie? Tak się żyje.
Tak jest. A żona do pracy. Syn śpi.
No, tak mi się nie chce, słuchajcie, że masakra po prostu.
Żona w niedzielę do pracy.
To jest grzech!
A Mycha nie lubi się ostatnio na nagrywać.
Tomciu, jedziemy, bo ja nie zdążę w końcu do tej pracy.
Mycha, co się stało?
Nic się nie stało. Miszka jedzie na zakupy z tobą, kochanie. Tak.
Na jakie zakupy?
No, musicie kupić sałatę.
Różne rzeczy jeszcze.
Sałatę.
Tak, do obiadu, żebyście
Myślałem, że ona chce do McDonalda jechać.
Mamy kuponsy!
Kuponsy.
Kupony!
O, no tak to by nie wsiadła tutaj.
Jakie kupony mamy?
Kupony! Mamy takie deals.
Pocztę muszę.
Na co dealsy mamy?
Co, mog- ja mogę kupić sobie McChicken Meal
Tak?
Oh my goodness, oliwunia.
dla siedem dolary.
Za siedem dolary.
Tak, to jest naprawdę steal.
Ja bym za darmo tego nie jem.
Mhm. No dobrze, zobaczymy. Gdzieś pojedziemy, ale gdzie to ja nie wiem.
Do domu wracacie. A nie, Oliwcia ma projekt przecież robić.
Ty do koleżanki idziesz robić projekt, tak?
Tak.
No to jaki projekt?
Francuski, taki francuski projekt.
Z francuskiego?
Mhm.
Jaki ma tytuł po francusku ten projekt?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
<laughs> No to jaka z ciebie uczennica?
Rząsę, wąsę!
Jaka z ciebie uczennica, jak ty nie wiesz?
Ja, ja nie wiem. Naprawdę.
Jedź, kochanie.
Aha, no dobra, nie będę cię męczył. Dobrze, my jedziemy, bo już tu wjeżdżamy na, na, na główną.
Nie wiem, czy tak. Ja będę spóźniona w końcu.
Tak jest. Patrzcie, jaka piękna pogoda. Śnieżek sobie leży.
Jedź mi się.
A my zobaczcie, mieszkamy nad samym tutaj obrzeżami, jesteśmy Ottawy. I tutaj już jest kukurydza po drugiej stronie. Tu już, tu już nic nie ma.
G M O.
A tam mamy na wprost lasy i kojoty, które zjadły naszego poprzedniego kota. Niestety. No i śnieżek dalej sypie. Taka plucha jest, jest nieprzyjemnie, jest plus dwa stopnie. Śnieg ciężki do odrzucania, no nie jest za ciekawie. Dobra, lecimy. Papa, kochani, miej wspaniały dzień w pracy. I love you.
I love you.
Dobrze. Żonę już wypuściłem, żeby pobiegła do pracy, ale my też tutaj się gdzieś zatrzymamy. Zaraz zaparkujemy i też pojedziemy. Zrobimy małe zakupy z Oliwią. Oliwia mi pomoże, ale tu zobaczcie, co tu się, kurczę, dzieje. Widzę, że nawet nie ma gdzie zaparkować, jest pełno samochodów jak zwykle. Jesteśmy pod Costco oczywiście. Tylko w Costco tak jest, że nie ma gdzie zaparkować niestety. Spróbuję gdzieś tutaj. Mecha, idziemy?
Idziemy.
Oliwia, muszę ci coś powiedzieć.
Tak.
Muszę ci powiedzieć, że jesteś moją ulubioną córką.
Dziękuję. Jesteś mój ulubioną tatę.
Jestem twoim ulubionym tatą, bardzo się cieszę.
Tak, tatą.
Dobrze, idziemy do sklepu.
Sypie dalej. Sypie, oj sypie. A tu wam pokażę, fajny samochód stoi. Mycha, gdzie masz kurtkę?
Jestem prawdziwa Kanadyjką.
<laughs> Załóż kurtkę raz. Nie, nie, nigdzie nie pójdziesz bez...
Nie, ja muszę, jestem prawdziwa.
Oliwia, chodź tutaj. Oliwia, nie, ja nie idę. Nie idę bez... Jak nie założysz kurtki. Wiem, że jesteś prawdziwy.
Nie jest zimno.
No nie jest, ale sypie śnieg, będziesz cała mokra.
Nie jest zimno.
Załóż... Oliwia, załóż kurtkę. Chyba oszalałaś.
Ale nie jest zimno. Tak minus pięć.
Nie, jest plus nawet.
No, to w ogóle nie jest zimno.
Zamknąć auto, czy nie trzeba? Patrzcie, jaki tu fajny stoi. A, to jest Ioniq dziewięć. To jest elektryczny S U V. Nie S U V, to jest minivan w sumie. Zobacz, jaki fajny. Tylko że zielony. No zielony to, to się trochę nie nadaje. Ale zobaczcie na ten parking. Tu nie ma żywcem gdzie stanąć. Ja na szczęście <laughs> znalazłem nawet niedaleko to miejsce, ale Oliwia, załóż, załóż kuboj, proszę. Hood załóż. Będziesz Robin Hood, bo nie jadł, tak? Bardzo śmieszne. Tu idziemy do tego Costco. Patrzcie. No dzisiaj niedziela to też, ale tu, za... tu nie ma znaczenia, jaki jest dzień tygodnia. Przeważnie jest pełno ludzi. Dobra, idziemy na zakupy. I po zakupach. Tylko tyle żeśmy dzisiaj kupili. Jeszcze prosto. I ciekawostka, moi drodzy. Tam były dwie panie, które sprzedawały, bo tu każdy ma taką plakietkę. Jedna miała napisane swoje imię, które brzmiało Punam. Czyli jak ktoś pierwszą część przeczyta po angielsku, a drugą po polsku, to dość zabawnie to brzmi. A, a ten drugą wam nie mogę <laughs> powiedzieć, bo Oliwia idzie ze mną. Właśnie, właśnie sobie to uświadomiłem. Więc sorry. Troszkę pada, jak widzicie dalej. Ale to już chyba jest de- normalnie deszcz ze śniegiem. A ta Kanadyjka nawet się nie zapnie.
A nie jest zimno. Naprawdę.
No ja wiem, ja wiem. Dobra, idziemy do auta. Przemyciliśmy chipsy, które są w naszym domu zabronione.
Mhm, mhm.
Ale, ale je przemyciliśmy. Mogę jednego? To może za chwilę, bo na razie nagrywam. Oliwia, żeby je w ogóle zjeść, to musiała gumki z, gu... <laughs> musiała gumki z buzi wyjąć.
Tak.
Oliwia jest jak Robocop, ma gumki w buzi. I, i metal.
Aha.
<laughs> Ale już chyba niedługo, no nie?
Niedługo.
No. A teraz musimy szybko jechać, bo w końcu Oliwia będzie trochę spóźniona. Merci beaucoup.
Bienvenue.
Bienvenue. Bienvenue. Dobra. Lecimy. Six seven.
Nie, nie mówimy to. Nie, nie.
Nie mówimy już six seven?
Uh-uh.
Dobra. Piłki z nieba lecą. Słyszycie, jak się odbija od samochodu? Fajnie, co? A Mycha dzielnie pracuje nad tą niebieską torbą.
Dobrze.
Dobre? No ja wiem, że dobre. Padają jakieś, zobaczcie. Patrzcie, co tu pada. Jakieś białe kulki padają. Widzicie? No. No, a co do odśnieżania, no to tak się odśnieża. Widzicie? Połowa jest odśnieżona. Akurat tutaj mamy, tu nie musimy, nie chodzimy po śniegu, no a reszta, a reszta nie musi być, tak, Oliwia?
Tak, dokładnie.
Aż tyle kupiliśmy. Otwarte tam, otwarte, dobra. Idę zanieść szybko te zakupy, jadę zawieźć Oliwię, bo ona jest spóźniona.
Tata.
Zobaczcie, prosiłem Aleksa dwa dni temu, żeby sprzątnął to pudełko zniósł na dół z choinki. Kiedy zniesiesz, synku? No wiem, masz straszne włosy.
Przestań, moje włosy, proszę, nie, nie, proszę, okej.
Tak. Ty, a ty ostatnio byłeś na zawodach chyba, co?
To za woda?
No, byłeś na tournament.
Tak, byłem.
No jak poszło?
Tata, ja nie mogę nagrywać, że mam włosy, tata, naprawdę, poczekaj, tata. Tata, nie żartuję, just poczekaj. Przestań nagrywać dalej.
Już wstałem. Przyjechałem do domu, miałem coś porobić. Bo jak wiecie, zawsze jest coś, jakaś, coś do zrobienia, coś do edytowania albo jakieś inne rzeczy. Ale się na chwilkę położyłem, no i no jakoś tak wyszło, że dobrze nastawiłem sobie budzik, bo no muszę Oliwię odebrać i no i mnie na szczęście obudziło i jadę właśnie, jadę po nią z powrotem do tej koleżanki.
I co jeszcze będziemy robili? No nie wiem, dzisiaj co jeszcze muszę Olę odebrać. No i chyba tyle. Dzisiaj to jest niedziela, więc jutro już do pracy. Do pracy, rodacy. No niestety dopiero we wtorek i w środę pracuję z domu, więc wtedy nie muszę wstawać wcześniej. No, czyli, no dokładnie nie muszę wcześniej wstawać i jechać, więc, więc wolę, wolę oczywiście pracować z domu, bo jest dużo, dużo fajniej. No na kanale co ciekawego, sprawdzałem ostatnio statystyki i przekroczyliśmy, wiecie, cztery miliony wyświetleń. Więc co jest dla nas oczywiście bardzo dużym osiąg- osiągnięciem. I no i bardzo fajnie, że wiecie, cały czas coś się dzieje, cały czas statystyki rosną, coraz więcej subskrybentów, to nas bardzo cieszy. A i oczywiście, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to zapraszamy. To <clears throat> oczywiście to nic nie kosztuje was, a nam sprawia ogromną przyjemność, jak widzimy, że jest nas oczywiście coraz więcej. Jest i mycha.
Tak.
Naumiałaś się wszystkiego?
Tak.
Zrobiliście projekt?
Tak. Skończyliśmy projekt.
No i dobrze. Możemy jechać do domku?
Tak. Idziemy.
Idziemy do domu, tak?
Idziemy.
Prosto do domu. No dobrze.
Albo do McDonalda, bo mamy kuponki.
Nie, nie idziemy do McDonalda.
Dobra.
I co mi powiesz, Myszko, jeszcze ciekawego?
Nic, po prostu robiliśmy projekt i skończyli, skończyliśmy projekt.
No to dobrze. Nie było problemu z komputerem?
Tak. Nie. Fajny komputer.
Fajny?
Super.
Pierwszy raz go używałaś chyba, co?
Tak.
<laughs> No daj spokój. Kupiliśmy Oliwii nowy komputer do szkoły. Leżał już trochę i nawet go nie używała. No. Nie, ja go jeszcze wczoraj go jeszcze kończyłem tam wszystko ustawiać, ale... Ale już wszystko działa, tak?
Tak.
To co, jedziemy na kawę?
Na kawę, tak.
No.
Tak, tak, tak.
Jaką kawę?
Eee, Tima Hortona.
Tima Hortona?
Mhm.
Dobrze. No to jedziemy do Tima. To ty płacisz?
A nie mam pieniędzy na sobie, przepraszam.
Na sobie.
Tak.
On me? Mówi się po polsku i się mówi przy.
On tak. Przy sobie.
No to jedziemy po kawkę. Jaką wypijesz?
Um, nie wiem, zobaczymy.
Nie wiesz? Ja sobie coś tam wezmę. A wiesz, że spałem w domku?
Spałeś?
Mhm.
Super.
Usnąłem. I dalej bym spał, gdybym cię nie musiał odebrać. Wiesz?
Mhm.
No to dobrze. To jedziemy.
No to idziemy.
Jadziemy.
A my tutaj przyjechaliśmy, tylko że idziemy do drive-thru, żeby było. O, Oliwia by, a Oliwia by pokazuje, żeby...
Tu, tutaj.
O, źle pojechałem.
Tak.
Myślałem, że mi pokazujesz, żeby jechać do McDonalda.
Nie, to nie jest drive-thru.
No masz rację, no. Widzisz, tata gapa. Tata gapa, tata gapa. Musimy tędy jechać. No to jedziemy tędy. Mycha ma, co ty masz? Sparkling Quencher.
Taki gazowany napój.
Napój. A ja mam oczywiście coffee. Coffee. I co jeszcze mamy? Mamy takie ciastko brownie.
Takie, tak.
Takie czekoladowe. Żeby sobie umilić życie. Pokażę wam jeszcze ciacho. On chyba nam się pomylił. Co on nam dał? To nie jest to. Zobacz, co on nam dał.
Co? That is what you asked.
To jest ten brownie? Nie.
Nie, ty powiedziałaś double chocolate donut.
To jest double chocolate.
Jest double chocolate donut i double chocolate brownie.
No to ja miałem na myśli ten. To chyba nie odczytał moich myśli, wiesz?
Mhm.
No dobra, zjemy co mamy. Chcesz?
Tak.
Dobra.
Ja to myślałam też.
Też myślałeś o tym?
Mhm.
Dobra. Z kawą na pewno pyszne. Dobra, jedziemy do domu. Czas jechać po żonę. O, nic nie widzę. Żona zaraz kończy pracę i muszę ją odebrać. Moi drodzy, muszę ją odebrać, bo wiecie co? Ech. Mam tylko chyba, nie wiem, z piętnaście minut, a, a ona... Ale tam się jedzie gdzieś dziesięć minut, więc powinienem na spokojnie zdążyć. Może włączę tu światło, będzie mnie lepiej widać, bo już do mnie pisała, czy żebym o niej nie zapomniał. No, no nie zapomniałem, jadę, nie śpię, pracowałem trochę i muszę wam się przyznać, że pracuję nad takim nowym projektem i jest on właśnie, zamknę garaż tylko i wiecie co? Ten projekt, włączę jeszcze jedno światło, to będzie jeszcze lepiej widać. I muszę wam powiedzieć, że ten projekt jest Związany z kanałem Kanadyjczycy. Nie będę jeszcze zdradzał, co to jest. Zdradzę niedługo, bo już tak planuję to ogłosić, myślę gdzieś do miesiąca, maksymalnie tak dwa miesiące to jest maks. Już dużo zrobiłem, jeszcze trochę pracy mi zostaje, ale pracuję. Oczywiście wiecie, ja mam tyle na głowie, różnych kanał, nie kanał i dlatego mi to trochę czasu zabiera. W sumie to powinienem wziąć sobie tydzień urlopu i to skończyć szybko, ale no nie ma tak dobrze. Ja już wykorzystałem cały urlop i no i nie mam. Więc no niedługo mi się odnowi, więc będzie ok. Ale tak jak wam mówię, będzie fajny projekt i pracuję. Słuchajcie, to będzie, to robię to dla was w sumie. Dla wszystkich tych, którzy, którzy nas śledzą, którzy nas oglądają. Jest to dla was i w sumie wy mnie zainspirowaliście, żeby to, żeby to zrobić. Więc no, jeszcze z miesiąc i już nie mogę się doczekać, aby wszystkim to pokazać, ogłosić. Więc tylko wam chciałem tak nadmienić, że właśnie przed wyjściem z domu jeszcze troszkę, troszkę nad tym pracowałem. No, będzie ciekawa, mam nadzieję, rzecz i mam nadzieję, że wam się będzie, że wam się będzie podobała. A ja jadę, ciemno już jest oczywiście, jest godzina no za piętnaście siódma. No i lecę po żonę. Zaraz, zaraz przywitamy małżonkę, więc do zobaczenia na, na miejscu. No małżonka już jest ze mną, moi drodzy. Już
Dobrze, że sobie przypomniałeś w ostatniej sekundzie.
<laughs> zapomniałem nagrać, jak żona wchodzi do, do samochodu, bo w sumie to...
Słuchajcie, jesteśmy pod domem i on nagle mówi do mnie: zapomniałem cię nagrać. Ja mówię, o co ci chodzi?
Bo żona musi być nagrana.
<laughs> Jak wychodzi z pracy.
Nie, słuchałem taki podcast i się strasznie, strasznie się tym zaabsorbowałem. No, jesteśmy w domku już, moi drodzy, w garażu.
Jesteśmy w naszym cudownym garażu.
I co? No kończymy. To było taki, wiecie, proste wideo. Chcieliśmy wam pokazać nasz dzień. Raczej w sumie to większość to był mój dzień, bo żona, wiecie, ciężko pracowała. Ktoś musi pracować, a
Muszę pracować na te, na te wygodne życie.
żeby, żeby ktoś mógł drzemać w ciągu, w ciągu dnia, więc dziękujemy za, za oglądanie w, w, w każdym bądź razie i my idziemy do domku i no jutro co? Do pracy. Idzie, pracujesz jutro?
A ja jutro nie idę do pracy.
To jest niesprawiedliwe, więc tym, więc tym pozytywnym akcentem kończymy.
Miejcie cudowny, cudownego dnia.
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i dobrego tygodnia.
Albo tak, albo cudownego tygodnia.
Szczałka.